Proszę bardzo, już nagrywamy.
A to?
O, dziurka mała, możesz powiększyć ją. Tak.
No.
Delikatnie weźmiemy nożyczkami, żeby się paznokcie nie zniszczyły. O, no. Teraz już sam. Ho, ho, ho.
Six.
Cóż to za sprzęt przyszedł.
A tak.
Och, jakie piękne wgniecenie pudełka. Musimy poczekać chwilę. No dobra, chodź, dawaj tutaj to pudełeczko.
Tak.
Tak, chodź, zobaczymy. Proszę bardzo, tu mamy.
A tu.
Tak, właśnie. Z kolei tutaj mamy kabelek.
A tak.
Nie wiem od czego. Tutaj mamy kabelek HDMI.
A tak.
Tak, dwa padziki.
Tak.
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 Tak, i co my tu mamy? Tu jest to, że to, proszę pana, to musimy wyjąć.
O.
To musimy wyjąć w taki sposób, że, proszę państwa,
A.
wiecie, czy ja dzisiaj to wyjmę? O, wkładamy to tu. No dobra.
A.
Tu musimy włożyć pewnie to tu.
Tu.
Mhm.
A. M. P. A tak.
A to czymś zasilić. Spójrzmy, co tutaj jest. Milion gier, tak? Dobra, zobaczmy w takim razie. To na pewno sadzamy tutaj, tak?
Tak. A tu.
Na pewno? Ojej.
A tu.
To po co są te kabelki? Dobra, a ten jest po co? Żeby to wsadzić tu, a to tutaj.
A.
<laughs> A, no właśnie.
P.
To potrzeba zasilania? Skoro jest na ten?
A.
USB port power. No dobrze. Czyli wszystko jasne.
A. M.
Ja.
Zobacz, patrz. Double Dragon. Wybiorę jeden. Jeden wybiorę. Jeżeli jest Double Dragon, to znaczy, że są wszystkie gry, jakie chcesz. Nie wiem, na co to jest. No dobra. O, demet. O, demet.
Patrz. Uwaga. No nie. No. Jedną ręką się nie da grać.
Dobra, nie wiem.